Z Ewangelii według świętego Łukasza. W owych dniach Maryja zebrała się i z pośpiechem poszła do miasta Judy w górzystej krainie. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, podskoczyło dzieciątko w jej łonie, a Elżbieta napełniona została Duchem Świętym. Wtedy głośno zawołała: Ty wśród kobiet błogosławiona, błogosławiony owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przyszła do mnie? Bo właśnie gdy tylko zabrzmiał głos Twojego pozdrowienia w moich uszach, dziecko podskoczyło z radości w moim łonie. Szczęśliwa ta, która uwierzyła, że spełnione zostanie, co jej od Pana zostało powiedziane. A Maryja rzekła: Uwielbia dusza moja Pana. Duch mój weselem się napełnił dzięki Bogu mojemu Zbawicielowi, że spojrzał na taką małość swojej służebnicy. Bo oto odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, że mnie On, możny, tak wielkie rzeczy uczynił. Święte Jego imię, Jego miłosierdzie przez pokolenia i pokolenia dla żyjących w Jego bojaźni. Okazał w dziełach moc swojego ramienia, rozproszył unoszących się pychą w myślach serc swoich. Strącił możnych ze stołków, a małych uczynił wielkimi. Cierpiących głód napełnił dobrami, a bogatych z gołymi rękami odprawił. Ujął się za Izraelem, swoim sługą, aby pamiętano o jego miłosierdziu, jak powiedział do naszych przodków, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja została przy niej przez 3 miesiące. Potem wróciła do swojego domu. Nie muszę chyba nikomu przypominać, że dzisiaj obchodzimy piękną uroczystość wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Tak zwykliśmy nazywać śmierć Matki Bożej, bo żeby było jasne, Matka Boża umarła. Nie była pod tym względem lepsza od Pana Jezusa.
Też umarła. Czasem nazywamy to zaśnięciem. Tak zresztą chyba, nie wiem, wydaje mi się, że w tradycji wschodniej się bardziej właśnie ten dzisiejszy dzień, dzień śmierci Matki Bożej nazywa się właśnie zaśnięciem Najświętszej Marii Panny. Natomiast jest taka bardzo stara tradycja, która mówi, że po śmierci Matki Bożej jej grób pozostał pusty, stał się pusty, jej ciało po prostu zniknęło z grobu, podobnie jak ciało Pana Jezusa. I stąd właśnie wzięło się nazywanie śmierci Matki Bożej wniebowzięciem. Myślę, że to dzieje się z jakiegoś takiego bardzo głębokiego przekonania, że Maryja wśród ludzi naprawdę jest kimś bardzo wyjątkowym. I to wiedziała już święta Elżbieta wtedy, kiedy Maryja do niej przyszła, po tym jak dowiedziała się w momencie zwiastowania od anioła, że Elżbieta, będąc już podeszłą w latach, spodziewa się dziecka. Elżbieta właśnie to wiedziała, ona była tego świadoma, że Maryja jest naprawdę kimś wyjątkowym wśród ludzi. I stąd też jakby jej śmierć, forma jej śmierci okazała się wyjątkowa. Mówimy, że ponieważ była niepokalanie poczęta, czyli jakby doświadczyła już w momencie swojego poczęcia skutków odkupienia, które się dokonało na krzyżu, którego dokonał Pan Jezus. Z tego też wnioskujemy, że Pan Bóg nie chciał, żeby w grobie doznało skażenia jej ciało. I dlatego uczynił Pan Bóg ten dziwny znak, zaskakujący znak, znak, który pokazuje też jej taką bliskość, myślę zrozumiałą bliskość, no bo w końcu jest matką Jezusa, ale właśnie tę bliskość z Jezusem, którego grób był pusty, pusty grób Jezusa, pusty grób Maryi.
Zresztą ten pusty grób, oczywiście nie mamy pewności na 100%, że to jest autentyczny grób Maryi, ale kto był w Jerozolimie, to zobaczył, widział na pewno obok Ogrodu Oliwnego, zobaczył taką pieczarę, jaskinię, pieczarę, no takie były wtedy, taką formę miały groby. W zboczu Góry Oliwnej zobaczył pieczarę, grób, w którym była pochowana Matka Boża. Jest to zresztą, ten grób jest położony zaraz obok groty pojmania, bo według tradycji też Pan Jezus został pojmany w jednej z grot, która też była na zboczu Góry Oliwnej, a gdzie apostołowie Piotr, Jan i Jakub się schronili wtedy, kiedy Pan Jezus się modlił kilkadziesiąt metrów dalej, jak to słyszymy w Ewangelii, na rzut kamienia dalej. Tak więc to dziś wspominamy. To dziś wspominamy. Wniebowzięcie, tak rozumiane wniebowzięcie Najświętszej Marii Panny. W każdym razie nie wiem, przynajmniej ja nie słyszałem, żeby był jakiś taki przekaz, że ktoś widział, nie? Że ciało Matki Bożej zostaje jakby wzięte do nieba. Tak jak apostołowie widzieli, jak Pan Jezus wstępuje do nieba. Natomiast tak myśląc o tym wydarzeniu, czytając tę dzisiejszą Ewangelię, tak sobie pomyślałem, że dziś, że tak naprawdę na dobrą sprawę to Matka Boża już wcześniej została wzięta do nieba. Ona została wzięta do nieba w momencie zwiastowania. W momencie, kiedy anioł powiedział, że Bóg chce, żebyś stała się, że Bóg chce, żeby stała się matką Boga. I w momencie, kiedy ona powiedziała, niech mi się stanie według Twego słowa. Że w tym właśnie momencie Maryja została na dobrą sprawę wzięta do nieba. Bo moim zdaniem każdy, kto jest blisko Jezusa, a ona wtedy stała się najbliżej Jezusa, jak to jest w ogóle możliwe, jak to było kiedykolwiek możliwe na tym świecie. Zaczęła nosić go w swoim łonie. Więc jeżeli tak, to No to właśnie na tym polega niebo, na takiej niesamowitej bliskości z Bogiem. Więc myślę, że to dzisiejsze święto może być dobrą okazją do tego, żebyśmy zobaczyli, że już na tym świecie każdy z nas może być jakoś wzięty do nieba. Ja w każdym razie nieraz tego doświadczyłem i mam nadzieję, że będę tego jeszcze doświadczał. Doświadczam tego zawsze, kiedy doświadczam właśnie bliskości Pana Jezusa. To wtedy naprawdę czuję się jak w niebie. I myślę, że nie ma w tym żadnej, żadnej przesady. Oczywiście to bycie w niebie, które jest na tym świecie, ono jest zawsze takie chwilowe, ulotne i oczywiście nie jest nigdy stuprocentowe, jakby nie jest tym wniebowzięciem, które jest jeszcze przed nami, które się dokona po naszej śmierci, tym naszym przebywaniem właśnie w niebie, jakie będzie po śmierci, ale już jest, już się jakoś dzieje, już się jakoś realizuje. Każdy z nas może już teraz doświadczać takiej niebiańskiej bliskości z Bogiem, czyli de facto po prostu nieba. I niech to dzisiejsze święto nas do tego zachęca, żebyśmy się otwierali na to doświadczenie, żebyśmy go pragnęli, żebyśmy choćby pomyśleli, że nie wiem, każda Eucharystia, nasze uczestnictwo w niej, przyjęcie Komunii Świętej, ale nawet każda modlitwa, kontakt ze Słowem Bożym, że to może zaowocować w nas właśnie doświadczeniem nieba, takim jakimś naszym, choćby króciutkim i choćby częściowym, symbolicznym, ale jednak takim trochę wniebowzięciem. Bądźmy tego świadomi, tak. Będąc na tym świecie, czekając właśnie na to nasze ostateczne, pełne już spotkanie z Bogiem po śmierci, możemy w jakiś sposób cieszyć się tym, czym będziemy się cieszyć w niebie. Tą bliskością, tą Bożą obecnością i Jego miłością. I niech to spełnia się ten dzisiejszy szczególny dzień, ale też w każdym kolejnym dniu. Tego Wam wszystkim z okazji dzisiejszego święta z całego serca życzę i o to się modlę.
Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.